Angielski stary mostek. Taki drogowy w sensie. Idziemy w stronę zamku. <clears throat> Muszę uważać, bo to kurde trochę niebezpiecznie. To jest ulica, normalnie samochody tu jeżdżą. Ale że jest takie lekkie wzniesienie, to nie widać. Tutaj ogólnie nie wiem czy... O to, patrzcie co to jest. To jest takie <laughs> miejscówki, gdzie można się schować od samochodów, jak jadą. Po drugiej stronie też to jest. Taka wnęka jakby, nie? Jakaś rzeka. Chyba fosa tutaj była. Przypominam, że jesteśmy przy zamku. Więc to jest zapewne fosa. Na razie idę, nagrywam. Tutaj też jakieś stare budownictwo. Widzicie, zamiast cegieł jakieś kamienie. Takie małe, drobne. Tam jakiś klif nawet wystaje kawałek. Widzicie, samochody wszędzie se jadą. Tu znowu te wnęki po tej stronie, także można się schować w groźnych momentach, jak z dwóch stron nadjeżdżają samochody. Ja to nagrywam tak, że nie będę tego edytował jakoś specjalnie, tylko posklejam w całość, bo jakoś nie chce mi się wycinać, kombinować, bo to jest za dużo roboty, a tak dla was i tak będzie fajnie. Moim zdaniem nie będziecie tutaj narzekali na ten filmik. Będzie dosyć przyjemny. Dobra, na razie robię stop. Patrzcie, tam już za krzaczorów wychyla się zamczysko. Więc już jesteśmy bardzo blisko. Szkoda, że akurat to zasłania, bo z tej strony to fajnie by to było widać. Ogólnie nie mam drona. Z drona to by było zajebiście. Jest duża baszta, patrzcie. Cyk. O. Dobra, idziemy dalej, może będą lepsze widoki. Patrzcie tutaj. Tutaj to już się trochę prezentuje fajniej. Za tych krzaków widać trochę więcej rzeczy. Zamek jest naprawdę w bardzo dobrym stanie. To jest ogólnie zamek jakiegoś tam chyba księcia Norfolk bodajże. Gdzie Norfolk to jest w ogóle nie tutaj, bo to jest West Sussex. Ale ma sobie zamek i tyle, nie? A co? Kto takiemu broni? O, tam jest fajnie, byłem kiedyś w środku. Tak dosyć mroczno. Taki lekki horrorem powiewa, jak się wchodzi. Różne zbroje rycerskie, stare, i takie inne sprawy. No ale <clears throat> jest bardzo ładny. Naprawdę, nawet widać, że jest w bardzo dobrym stanie. Na pewno jest odrestaurowany w jakiś tam sposób. Ale bardzo ładnie. Kolejne ujęcie, tak trochę z tej perspektywy, niedaleko, tam w sumie kawałek odszedłem, ale no już widać też trochę inny kąt. Spod innego kąta w sensie, nie? Bardzo ładnie.
Bardzo osobliwy zamek. Tutaj też filmy nagrywają często. To jest bardzo ładne położenie ogólnie w takim górskim klimacie, znaczy górskim, pagórkowym, o tak powiedzmy. West Sussex ogólnie jest bardzo fajnym hrabstwem, tam gdzie ja mieszkam właśnie. No i tyle. Idziemy dalej. Foczka szła akurat. Udawałem, że nie nagrywam, ale nagrywałem. <laughs> To wbijamy już do miasta, tego to jest bardzo stare miasto, ogólnie takie przyzamkowe, no to wiecie, nie? Tutaj to całość też była kiedyś murem otoczona, tam jeszcze szczątki tego muru są gdzieniegdzie. Jest jakieś muzeum. Do muzeum to nie będę wchodził tutaj. Zamek jest otwarty, bramę macie, ogólnie można wejść, tylko że to jest płatne i to dosyć drogie. No i ostatnimi czasy to nie stać na jakieś takie wyprawy, ale jakbyście chcieli kiedyś, żebym zrobił właśnie filmik, tylko to też taki będę musiał z ukrycia zrobić. No tutaj możemy wejść w sumie na dziedziniec do kasy, to może zobaczymy, jakie bilety są, ale mówię, jak będziecie chcieli, żebym wszedł do takiego zamku, zrobił wam filmik, to róbcie zrzutkę i nie ma problemu. Jak mnie nie wygonią za to, że nagrywam, to będzie git. Także zobaczymy, do kasy podejdziemy. Bilety zgarniają od razu, nie ma co się pierdzielić. Można zobaczyć tylko cenę. Tylko kartą można płacić. Prepaid to są takie przez internet, które się już ogarnia. Jak tutaj w ogóle, którędy tu trzeba iść. Dobra, ceny.
Как рядом есть лабиринт.
Dobra. Różne narodowości są ogólnie,
Рядом есть лабиринт.
więc nawet może
Рядом лабиринт. Вот здесь туалет.
<clears throat>
Здесь кофе.
no, cennik.
Здесь трон можно повидать и корону украсть.
Ale ceny to bardziej tutaj to jest standard, nie?
А здесь можно, ну, для инвалидов что-то.
Czyli ja bym musiał zapłacić 25 funtów za takie wejście. I to jest wszystko.
Вот такой большой замок.
Komnaty, ogrody i zamek. A sam zamek i ogrody 23, to już bez komnat wtedy. A same ogrody 13. Dobra. Tu ogólnie po drugiej stronie za samochodami widzicie oryginalne takie stare mury jeszcze. Pewnie jakaś chata stała, jakiegoś nie wiem kogo nawet w sumie. Samochodów pełno. No ale jak blisko zamku, to pewnie ktoś ważny. No i teraz wbijamy już bardziej tak w centrum.
Tam jeszcze zamek. Baszty się jakieś wychylają zza drzew, ale jeszcze pójdziemy z drugiej strony zobaczyć, tam będzie lepiej widać. No ogólnie fajnie to jest, naprawdę. Takie stare miasteczko, dużo turystów. To jest zawsze pełno turystów, szczególnie jak jest ładna pogoda. Foczki, tu milkshake'i jakieś robią, to żarcie, jakieś kolejki, kurde. Ludzi pełno, wąskie uliczki takie, nie wiem, czy widać, ale to fajnie wygląda, nie? <clears throat> Przeważnie to są jednokierunkowe. No a kiedyś koniami to się może mieścili, nie? Ale z samochodami to już gorzej, ten domy są naprawdę stare. No. Że idziemy, na razie nie wyłączam, nagrywamy taki dłuższy fragment. Tam raz byłem z laską, tam na tym steaku chyba bodajże. Steakist się to nazywa. Tylko ja steaka tam nie jadłem, chyba pizzę jadłem. I tutaj też byłem, fajne hamburgery są. Drogie, ale fajne. Cennik jest taki, że no, w sumie nie są aż tak. Nie wiadomo jak drogie, no ale 10 funtów za hamburgera to trochę sporo. No ale tu mówię, turystów pełno, to ich stać. Głodni są, tyle trzeba się tutaj nałazić. Jak widzicie, pod górę i z góry i to trochę jednak męczy. Więc ludzie głodnieją, pić im się chce. Ogólnie też dużo jest antykwariatów po drodze. Wszędzie w tych starych miastach, bo to jest właśnie w tym West Sussex. Dużo różnych, jak to się mówi, takich starych miejsc, dlatego jest dużo antykwariatów. Właśnie jeden z nich. To wygląda tak marnie, o, ale można kupić jakieś stare graty. To dosyć drogo. Tu następny z jakimiś dzbankami. O kurde, gorąco się zrobiło. Masakra. Tu następny antykwariat. No mówię, to kurwa co chwila. To jakaś galeria mała. Księgarnia. Tam widać już znowu mury kawałek dalej. I tu jest to cały czas przy murze idziemy, nie? To jest ten mur taki otaczający zamek. Jakaś chińska knajpa.
O, kurde, ciężko się pod tą górę wdrapać. Bo to tak na filmie może nie widać, że to jest podgórek. Ale jest. Kąt gdzieś mniej więcej ze 30 parę stopni. Więc naprawdę, jak na moją kondycję, to nie jest lekko, tyle powiem. Ale może kiedyś się wyrobi lepszą. Za dużo się pije, nie? No jak nie pić w tych czasach? Nie pijesz, nie żyjesz. O. I to się ciągnie, widzicie te mury? Tam dalej jest katedra. Też już wystaje kawałek. W tej katedrze są jakieś mumie, jakichś biskupów, czy tam, nie wiem, może jakiegoś księcia z tamtych czasów. Nawet dobrze zachowane. Tylko tam też nie można nagrywać. No upartego może by się dało w sumie. God. Zaraz umrę. Tu kolejna brama. Leży taka nowsza już. Tu niestety wejść nie można, ale pewnie wyjść można za to. Tam pewnie z tych ogrodów zamkowych. To ogólnie ogrody zamkowe bardzo ładne są. Ja tam byłem kiedyś. Ale mówię, jakoś specjalnie mnie nie stać, żeby oglądać coś dwa razy dla siebie. Ale mówię, jak będziecie chcieli, żebym tam wszedł, ponagrywał w środku, to zrzutka i się zrobi. <clears throat> Patrzcie, teraz właśnie z górki wracamy tą samą uliczką. Nie będę już może całej drogi nagrywał, ale po prostu ten widok, jak to ładnie wygląda. Jeszcze jakie to było wzniesienie, pod które się teraz wspinałem. Cały mokry jestem. Ogólnie. Ledwo co oddech łapię, więc na razie klikam stop i może coś jeszcze się dogra zaraz. Zobaczymy. Yo. Foczki, foczki, foczki. Foczki, foczki, foczki. Nasze polskie. <laughs> Nie no, nie wiem, co to za krowy, ale taka nostalgia. Jak przechodziłem obok, to mówię, nagram se. Często nie widzę, jak tylko w hamburgerze przeważnie. Jak już. Yo. Dla miłośników foczek. Ta to już tak pod taką trochę foczycę zaczyna podchodzić powoli. Ale jeszcze się nadaje. To, że idzie z chłopem, to nic nie znaczy. Angielki to raczej sobie nie przejmują się tym za bardzo. Także tyle, nie?